Siema, tu Marcel!
Hej Marcelek, co robisz?
Pilnuję pilota,
Co? A czemu?
żeby nikt mi go nie wziął, na przykład tata, bo dzisiaj jest premiera tego nowego serialu.
A wiem, wiem, Jellystone na Cartoon Network.
Dokładnie tak, już się nie mogę doczekać.
Ja też się nie mogę doczekać, ten serial zapowiada się super. Jest tam dużo różnych fajnych postaci, takich jak Bubu, Miś Yogi i pies Huckleberry.
I wiele, wiele innych postaci, tam będą super przygody.
Dokładnie tak, a jeśli wy też chcecie zobaczyć serial Jellystone, to wpadajcie na Cartoon Network od poniedziałku do piątku o godzinie 14:50.
O, Lenka, już się zaczyna, tata nie przyszedł po pilota.
Super, oglądamy!
Jakiś czas później.
Super było, już się nie mogę doczekać kolejnego odcinka.
Ja też, ta kreskówka jest mega zabawna.
Lenka, a wiesz co, mam taki pomysł. Może dzisiaj sobie zrobimy piknik?
Ale Marcelek, pogoda nie nadaje się na piknik, jest zima.
Wiem, ale możemy zrobić piknik w domu.
O tym nie pomyślałam, super pomysł! Idziemy, jest!
Jej!
Wow!
Super będzie piknik pod choinką.
Dokładnie tak, a teraz chodź Marcelek, idziemy po koszyk piknikowy.
Okej. Nie mogę uwierzyć, piknik w domu, super sprawa.
Dokładnie tak, a w naszym koszyku same pyszności, kanapeczki oraz dużo owoców.
Pysznie i zdrowo.
Jeszcze przydałoby się jakieś picie. Chodź.
No właśnie, idziemy.
Idziemy na piknik, idziemy na... Co? Gdzie jest nasz kosz piknikowy?
Właśnie, on tutaj był.
No nie, gdzie nasze jedzonko?
No nie, ktoś to zabrał. Lenka, coś widziałam na schodach. Biegniemy.
Okej, dobra, biegniemy, ale musimy odłożyć picie.
No.
Okej. Chodź Marcelek. Marcelek, ja nikogo tutaj nie widzę.
Lenka, zobacz, tam jest piesek Huckleberry. Idziemy do niego.
Tak, okej.
Cześć, piesku Huckleberry. Czy ty zabrałeś koszyk piknikowy?
Nie, absolutnie, to nie ja.
A widziałeś może kogoś z tym koszem piknikowym? Bo ktoś nam ukradł.
No właśnie.
Nie wiem, nikogo nie widziałem. Jako burmistrz miasta ja sobie tutaj przyszykowałem przemówienie i głowę miałem w dół, bo pisałem na tablecie. Nikogo nie widziałem.
A, okej, dobra. To chodź, Marcelek, szukamy dalej.
No.
Pa, pa!
Pa!
Sprawdzimy w moim pokoju, czy kogoś nie ma.
Okej.
Nikogo tu nie widzę. Może pod stołem? Nie, nikogo tu nie ma.
No nie, w szafie też nikogo nie ma.
Okej, Lenka, to teraz idziemy do ciebie.
Okej, chodźmy.
Może za choinką? Tutaj nikogo nie ma.
No nie ma, nikogo tutaj nie ma, no.
No.
Jak przyłapać tego złodziejaszka?
Nie mam pomysłu.
Hejka, ale ja mam pomysł.
Cindy! O, hej Cindy, miło cię widzieć.
Hejka, Lenka i Marcel, ja też się cieszę, że was widzę.
Cindy, jaki masz pomysł, żeby znaleźć tego złodziejaska?
Najlepiej zrobić na niego pułapkę.
O, pułapkę, dobry pomysł. No ale jak ma wyglądać ta pułapka?
Już wam mówię, słuchajcie. I właśnie wtedy go złapiecie.
Super pomysł, Cindy. Wielkie dzięki.
Nie ma sprawy, powodzonka, pa pa!
Pa! Okej, Marcelek, czas skonstruować pułapkę.
Okej, ruszamy do akcji.
Okej, Marcelek, sprawdzamy, czy mamy wszystko potrzebne do zrobienia pułapki.
Pudło jest. Patyk jest. Kamerka jest.
Sznurek jest! Okej, możemy zaczynać. To ja idę do góry teraz. Okej. Marcelek, ty już zahacz sznurek o patyk. Okej, teraz zamontujemy naszą pułapkę i sprawdzimy, czy działa.
Dobra.
Uwaga. Jest.
Dobra, teraz idę na górę.
Okej, idź do góry, a ja zobaczę tutaj.
Okej, ciągnę.
Jest! Udało się, pułapka działa! A teraz tylko trzeba włożyć przynętę. Pyszne kanapeczki, idealna przynęta. Marcel, wypuść mnie!
No dobra, już nie mogłem się powstrzymać.
Ej! No nie, to miała być ta złodziejaszka, a nie na mnie.
<laughs>
Dobra.
Okej, a teraz ustawiamy kamerkę. I to jest taka skryta. O, żeby złodziej nie widział jej.
Okej, dobra.
Nagrywa się? Nagrywa się.
Nagrywa się, a my teraz idziemy do góry.
No.
Chodź, Marcelek. Widzisz, Marcelek, tutaj mamy podgląd z tej kamerki i jeśli pojawi się złodziej, to my szybko wtedy uruchomimy pułapkę.
Okej, mimo, a ja będę ciągnął.
Okej. O, widzę go, złodziejaszka, już się zbliża. Wygląda jak miś. Okej, Marcel, na mój znak ciągnij. Raz, dwa, trzy! Udało się, udało! Złapaliśmy złodziejaszka. Mamy cię, słyszysz? Aha! Okej, otwieramy.
No nie, gdzie on jest?
Nie wiem, Marcelek, ale tutaj jest jakaś kartka. Zobaczymy, co tutaj jest napisane. Odwróćcie się? Co? Okej, no to się odwrócimy.
Cześć!
Miś Yogi, to ty byłeś tym złodziejaszkiem?
No wiecie, uwielbiam jeść.
Ale spryciasek, jak z tego pudełka wyszedłeś?
Lata praktyki.
Oj, Miś Yogi, ale nam zrobiłeś pranka. Zjadłeś cały koszyk piknikowy i kanapki. Gdzie ci się to mieści?
No oczywiście w moim brzuszku.
Jej, Miś Yogi w moim domu, ale dzień. Właśnie oglądałam z tobą serial dzisiaj.
A, Jellystone na Cartoon Network. I co? Podoba wam się?
Tak, był super! Misiu Yogi, to może my przygotujemy coś do zjedzenia i wszyscy razem zrobimy piknik.
Świetny pomysł! A wiecie co? To może zadzwonię po resztę moich przyjaciół. Bubu, Cindy, Mr. Jinxa, Topcata, Psa Huckleberry, okej? I wiele innych.
<laughs> Okej. Marcelek, będziemy potrzebować dużego kosza piknikowego.
I dużo jedzenia.
No.
Okej, my lecimy robić piknik. Jak się wam podobało, dajcie superowe łapki do góry i dużo subskrypcji. Pa, pa!
Pa!
Pa, pa! Pa, pa!
Pa!